Witajcie, drodzy magowie bram. Bezimienni znowu zaatakowali nasze Gravehold. Gravehold dopiero co otrząsnęło się z popiołów, odbudowało się i już jest zagrożone. To, czy ocalimy nasze święte miasto, zależy tylko od tego, jak utworzymy synergię z naszymi bramami i jak pokierujemy naszą magią. Siemanko, z tej strony Jaro, czyli GROjciec, i dziś pokażę Wam pokrótce, jak przebiegają zasady Aeon's End Wygnańcy oraz powiem szybko i na temat, co ja o tym myślę. Zapraszam Was teraz do stołu, gdzie przedstawię Wam na szybciutko, dosłownie w pigułce, jak wygląda i jak się gra w Aeon's End Wygnańcy, a następnie powiem szybko i na temat, co ja o tym myślę. Bardzo ważnym aspektem Aeon's End Wygnańcy jest broszura opowieści. To ona pokazuje nam tło fabularne oraz pokazuje, w jaki sposób przygotować się do pierwszej bitwy z eksperymentem 153. Po zapoznaniu się ze wszystkimi szczegółami, dokładnie tak wygląda przygotowany Aeon's End Wygnańcy do pierwszej rozgrywki. W Aeon's End Wygnańcy nie mamy standardowych tur. Kolejność graczy ustalana jest poprzez talię tur. W każdej turze odkrywamy jedną kartę z talii tur, a to oznacza, który gracz w danym momencie jest graczem aktywnym. Na ten moment Tarken posiada żeton jedynki, co oznacza, że to on jest graczem aktywnym i w tej turze będzie wykonywał swoje rzeczy. A co możemy zrobić? Przede wszystkim mamy startową kartę składającą się, startową talię składającą się z 5 kart na ręce i z 5 kart w talii gracza. W fazie głównej, w pierwszej kolejności, jeżeli mielibyśmy jakiekolwiek zaklęcia przygotowane na otwartej bramie, możemy, ale nie musimy ich aktywować. Jeżeli zaklęcie byłoby przygotowane na zamkniętej bramie, musimy je natychmiast aktywować. Zaklęcia zadają obrażenia. Mogą zadawać obrażenia Nemezis, mogą zadawać obrażenia poplecznikom, którzy znajdą się w grze. No więc mając taką rękę, co możemy zrobić? Możemy zagrać klejnot lub artefakt. Zazwyczaj da nam to jakiś eter. Eter jest walutą, którą możemy wykorzystać do zakupu kart, do pozyskania ładunku. Taki ładunek umieszczamy na karcie postaci w odpowiednim miejscu. Możemy również wydać eter do wzmocnienia lub otwarcia bramy.
Jeżeli mamy jakiekolwiek zaklęcia, możemy je przygotowywać na bramach. Zaklęcia przygotowujemy na otwartych bramach lub na zamkniętych bramach, które zostały wzmocnione w tej turze dokładnie. Co to oznacza? Obkręcamy zgodnie ze wskazówkami zegara bramę i w tej turze jesteśmy w stanie przygotować zaklęcie na bramę. Niektóre postacie mają efekty w turze innego gracza. W przypadku na przykład tej karty, splecionego ametystu, gdy odrzucisz tę kartę w trakcie tury sojusznika, otrzymujesz jeden ładunek. Oznacza to, że nasza Ilia nie jest obecnie graczem aktywnym, ale mogłaby odrzucić tę kartę z ręki na swój stos kart odrzuconych, aby pozyskać jeden ładunek. Jeżeli zadajemy jakiekolwiek obrażenia i zadajemy je naszemu Nemezis, odpowiednią ilość punktów z życia zmieniamy. W przypadku eksperymentu 153 akurat mamy 4 paszcze, które będą się przesuwać w kierunku końca. Kiedy przejdą przez pole czerwone, odpalają specjalny efekt. Natomiast jeżeli nie przejdą przez to pole i skończą swój bieg, na przykład w tym miejscu bądź w tym miejscu, za każdym razem, kiedy zadamy 3 obrażenia danej paszczy, możemy ją cofnąć o jedno pole w kierunku pola startowego lub pola czerwonego po jego przejściu. I tak wygląda tura gracza. Następny w talii tur byłby drugi gracz i on również wykonuje całą swoją turę, wydając odpowiednio klejnoty, na przykład na zakup jakiegoś zaklęcia, gdyby go było stać. Po kupieniu takiego zaklęcia natychmiast je odrzucamy na stos kart odrzuconych oraz wszystkie punkty eteru, które zostały do tego zużyte, również odkładamy na stos kart odrzuconych, następnie dobieramy do 5 kart na rękę. W następnej turze, jeżeli miałbym wszystkie karty na stosie kart odrzuconych, a talia dobierania byłaby pusta i miałbym dobrać 5 kart na rękę, robimy niestandardowo, nie jak we wszystkich deckbuilderach. Bierzemy karty odrzucone, nie tasujemy ich i to jest bardzo ważne, nie tasujemy i przekładamy je po prostu tą stroną na talię gracza. No dobra, co się dzieje w fazie Nemezis?
Jeżeli wyskoczy nam karta Nemezis, natychmiast rozpatrujemy turę naszego Nemezis. I co to oznacza? Po pierwsze, odkrywamy kartę. Jeżeli jest to karta ataku, tak jak w tym wypadku, natychmiast rozpatrujemy cały efekt tekstowy danej karty. A karta ląduje na stos kart odrzuconych Nemezis. Jeżeli jest to karta mocy, to jest to ta żółta karta, jest wskazana na nim ilość znaczników mocy, które musimy położyć na daną kartę. W tym wypadku są to dwa znaczniki mocy. I na tym tura Nemezis dobiegłaby końca. Jeżeli w talii tur następną kartą znowu byłoby Nemezis, znacznik mocy odrzucamy, a następnie dobieramy kolejną kartę. Gdyby była taka sytuacja, że byłby to ostatni znacznik mocy, natychmiast wykonujemy efekt tekstowy tej karty, a potem dobieramy następną kartę. I na ten przykład chcę Wam pokazać popleczników. Poplecznicy to tak naprawdę stwory, które pomagają Nemezis w klepaniu nas. Każdy poplecznik ma tutaj, w tym miejscu, pokazane, ile ma punktów życia oraz efekt tekstowy i trwały efekt, który musimy rozpatrzyć za każdym razem, kiedy przyjdzie tura Nemezis. W tym wypadku jest to wyzwolenie. Czyli gdyby w tym momencie byłaby taka sytuacja, a w talii tur odkrylibyśmy kartę Nemezis, w pierwszej kolejności rozpatrujemy kartę poplecznika, co oznacza wyzwolenie, a wyzwolenie w przypadku eksperymentu 153 oznacza przesunięcie żetonu paszczy dowolnego o dwa pola w kierunku końca. I tak wyglądała cała tura gracza oraz Nemezis. Nemezis lub poplecznicy również zadają nam obrażenia. Nasze zdrowie na początku wynosi 10. Ale w momencie, w którym stracimy punkty życia do zera i mielibyśmy dostać następne obrażenie, ten gracz zostaje wyczerpany. Jeżeli gracz zostaje wyczerpany, następuje dwukrotne wyzwolenie, co oznacza, że przesuwalibyśmy dwa żetony paszczy o dwa pola w kierunku końca. Następnie, jeżeli posiada jakiekolwiek ładunki, musi je wszystkie w tym momencie odrzucić.
zniszczyć jedną dowolną bramę, co oznacza, że w tym momencie nie będzie mógł już przygotowywać 4, a 3 zaklęcia na bramach. Natomiast nadmiarowe obrażenia, jeżeli powiedzmy, że Ilia miałaby zdobyć jeszcze 2 obrażenia, wszystkie nadmiarowe obrażenia otrzymuje Gravehold, przesuwając znacznik o dwukrotną wartość obrażeń. I za każdym razem, kiedy gracz, który jest wyczerpany, otrzymuje jakiekolwiek obrażenia, Gravehold przyjmuje te obrażenia podwójnie. I tak gramy do momentu, dopóki nasz eksperyment 153 lub dowolny Nemezis nie straci wszystkich swoich punktów życia. Wtedy udało nam się wygrać rozgrywkę. Jeżeli natomiast jakiekolwiek punkty życia pozostają na danym Nemezis, a Gravehold straciło swoje punkty życia do zera, miasto jest zniszczone, jesteśmy zgładzeni i przegraliśmy rozgrywkę. I tak w dużym skrócie wygląda przebieg rozgrywki. Nie powiedziałem Wam dokładnie, jakie działania mają karty artefaktów, klejnotów oraz zaklęć. Powiem tylko, że zaklęcia na początku mamy iskrę, która jest dosyć słaba, bo zadaje tylko jedno obrażenie, ale z biegiem gry w przypadku pierwszej rozgrywki możemy zdobyć zaklęcia, które dają nawet 5 obrażeń. No i tak wyglądała pokrótce zasady Aeon's End Wygnańcy, więc zapraszam teraz do stołu, gdzie opowiem Wam krótko i na temat, co ja o nim myślę. Ale będzie też mała niespodzianka. No to zapraszam. No i w tej części recenzji mamy małą niespodziankę, ponieważ rozegrałem właśnie partię dwuosobową z Markiem i w końcu udało się pokonać eksperyment 153. Poprzednie rozgrywki nie było tak lekko. Ale dobra, Marek, co sądzisz o kooperacjach i takiej kooperacji, jaka jest w Aeon's End Wygnańcy?
Ja osobiście z kooperacjami mam tak, że albo w nie gram, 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 albo nie gram ani trochę. Więc po prostu to jest bardzo regrywalna gra. Kocham regrywalne gry, bo tutaj jak pokonamy pierwszego bossa,
No, co właśnie zrobiliśmy w tym momencie?
to dokładają się nam nowe rzeczy, więc ta regrywalność jest tutaj po prostu naprawdę duża, więc można po prostu grać, grać i grać i się cały czas zmienia.
Tak, co jest bardzo fajne, po pokonaniu naszego Nemezis otwieramy kopertę, odblokowujemy kolejne postaci. Ja celowo nie będę Wam mówił, co odblokowujemy, odkryjcie to proszę sami, bo według mnie warto spróbować, warto wejść w ten świat i pobawić się niczym w grach Legacy, w których w Legacy niszczymy elementy, tutaj nie niszczymy tych elementów, tutaj dokładamy sobie kolejnych, no nie chcę użyć tego słowa, co dokładamy, no ale dobra. Dokładamy dużo dobra do tej gry. Naprawdę bardzo dużo dobra, które no, robi robotę i tak jak Marek powiedział, powoduje regrywalność tej gry.
Dobra, lecimy w takim razie tego, co Ci się, Marek, jeszcze podobało w naszych rozgrywkach.
Ja osobiście również uwielbiam gry, w których się naprawdę dużo dzieje. Można robić mnóstwo różnych rzeczy.
Oj tak, a tutaj kombosy potrafią lecieć niezłe.
Jeszcze jest w wielu grach jest taki system rynku. Ja uwielbiam taki system rynku, gdzie mam karty na ręce i po prostu kupuję rzeczy z rynku z kart na ręce.
No, czyli taki deck building typowy, ale tutaj nie mamy typowego deck buildingu, ponieważ karty, które mamy na stosie kart odrzuconych w typowych deck builderach, tasujemy.
Tak.
Tu nie tasujemy tych talii. My wiemy doskonale, co nam wejdzie w odpowiednim momencie, bo ostatnia odrzucona karta będzie nam przekładała się jako nasza talia i będzie to pierwsza nasza karta. Więc fantastyczny zabieg, czego ja nie widziałem w innych Aeon's Endach, za co ja niesamowicie kocham Aeon's Enda. Zresztą mój tatuaż, nie wiem, czy on się tutaj wyostrzy, a jeżeli nie, zrobię Wam zdjęcie. U mnie Gnieworodny jest zawsze w sercu, więc pierwszy Aeon's End to była pierwsza kooperacyjna gra, w której ja się zakochałem. Ja na nią patrzę odrobinę przez różowe okulary, dlatego wziąłem sobie do pomocy Marka do tej recenzji. Dobra, teraz pytanko. Zdolności magów. Jak Ci się podobają nowi magowie?
No, nowi magowie mają super fajne zdolności na pewno. Ten tutaj jest, nie, naprawdę, ja go kocham wręcz. On jest...
Tak, Tarken jest genialny, ponieważ on przyjmując obrażenia...
Przyjmując obrażenia sobie przykładam tarczę i dostaję, że tarczę, no to jest tarcza w sumie. I dostaję za to jakieś dodatkowe bonusy.
Tak. Ilia moja miała niesamowicie silną zdolność ładunku, bo... No dobra, nie będę mówił Wam wszystkiego, ale jeżeli chodzi o zdolności magów, no są fantastyczne. Nie czujemy, że dostaliśmy coś powtarzanego, nie czujemy, że dostaliśmy odgrzewanego kotleta, tylko mamy więcej tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, podane w nieco innej formie. Marek, jakość wykonania.
No, w sumie to
Ty pewnie już nie pamiętasz, bo ty w Aeon's Enda podstawowego grałeś już dosyć dawno.
dawno to było.
Co wyróżnia się w podstawowym Aeon's Endzie, tym pierwszym, karty magów były taką cienką, bardzo cienką, dokładnie, było to po prostu karton.
Były te papierowe. No, znaczy papierowe, no. Coś taką, tak jak ta karta.
A tutaj jest porządną, grubą tekturą. Zmieniły się żetony mocy. Teraz te są wyraźniejsze, podobnie jak żetony ładunków. Też moim zdaniem są dużo lepiej zrobione niż były. Dobra, eksperyment 153 w porównaniu do tych Nemezis, które ty znasz.
No, bardzo się wyróżnia. Ma o wiele bardziej ciekawy sposób zabicia go.
No i co najważniejsze, graficznie. On jest bardzo graficznie fajnie oddany, gdzie przesuwamy te paszcze raz do przodu, raz do tyłu, w zależności od tego, czy występuje wyzwolenie, czy nie. No dla mnie majstersztyk.
Dobra. Coś jeszcze? Coś, co Ci się podoba, coś, co Ci się nieco mniej podoba? Nie wiem, co byś chciał dodać.
Ja mam jeden naprawdę wielki plus, coś, czego nigdy nie widziałem w żadnej innej grze, czyli jak tutaj wyglądają tury.
Mhm. Mhm. Talia tur.
Tutaj nie mamy, ja zawsze w grach mam taki problem, że moim największym problemem jest czekanie na moją turę.
Czekaj. <laughs> Tak.
No, dlatego tutaj jest o tyle fajnie, że tu są karty tur. Ja nie wiem, czy teraz będzie moja tura, czy czyjaś tura, więc to czekanie na turę nie jest takie, że o, muszę poczekać, aż wszyscy inni zagrają swoją turę, żebym zagrał swoją. Tylko albo gra Nemezis, albo grasz ty, albo gram ja.
Tak. Czyli nie występuje gracz alfa, bo tutaj tak naprawdę wszyscy podejmujemy sami decyzje. Co ważne, niektóre postacie, niektóre karty podstawowe nawet pozwalają zagrać kartę nie w swojej turze, czyli na przykład Marek wykonywał akcję, a ja mogłem odrzucić jedną kartę, żeby dostać ładunek. Ale przejdźmy chyba do najważniejszej rzeczy, która przynajmniej mnie najbardziej urzekła w Aeon's End i coś, co ta gra zawsze bardzo mocno we mnie wyzwala. Emocje.
No, jest to dosyć emocjonująca gra.
No ja bym powiedział nawet, że jedna z bardziej emocjonujących. Tu cały czas jesteśmy w napięciu.
Chociaż tutaj główną emocją u mnie często jest frustracja.
<laughs> Tak, zwłaszcza jak dostajemy wpierdziel od Nemezis, gdzie albo widzimy, że już jest praktycznie o włos, no udało mi się, już praktycznie mi się udało, nagle wchodzi karta, która przywraca 10 zdrowia mackom.
O, to było parę takich momentów, gdzie myślałem, że już koniec, już nie ma szans, a z kolei kolejny moment, gdzie już 100% wygrana.
Tak, tutaj cały czas czujemy przeciąganie liny między Nemezis a nami. Cały czas czujemy, że ta walka jest naprawdę walką tak naprawdę, bo raz my dostajemy duże obrażenia, raz Nemezis dostaje duże obrażenia i to wyzwala w nas takie emocje dosyć silne. No w twoim <laughs> przypadku frustrację, a w moim przypadku jest to zazwyczaj takie napięcie i czy uda mi się, czy mi się nie uda. Dobra, w takim razie Marek. Coś, co ci się może nieco mniej podoba w tej grze.
No,
Czy masz coś takiego w ogóle, co ci się nie podoba? Czy jest coś, do czego byś się przyczepił?
czy jest coś, do czego mógłbym się przyczepić?
Mhm.
Się właśnie zastanawiam.
No, czyli wychodzi na to, że ty generalnie nie masz do czego się przyczepić.
No, w sumie to na razie wszystko mi się podoba. Nie widziałem żadnych minusów.
Ja z kolei mam i lekki przytyczek w kierunku Aeon's Enda, Gravehold. Ja bym naprawdę widział Gravehold czymś innym niż tylko licznik punktów.
O właśnie, przypomniało mi się jeden minus, jeden taki bardzo wielki minus. Zawsze mi tego brakuje w każdej grze.
No.
Czy ty zgadniesz, czego mi zawsze brakuje w każdej grze?
<laughs> Zapewne elementy 3D.
Znaczy, niby mamy te kartoniki, ale mi brakuje elementów właśnie takich jak, nie wiem, figurka postaci. O wiele bym chętniej, jeszcze bardziej, jeszcze chętniej bym wsiadał, gdyby to był taki 3D, ale wiadomo, to jest dodatkowy koszt.
Mhm. No tak, jak najbardziej.
I to duży koszt, jeśli chce się postawić takiego dużego Nemezis, figurkę Nemezis czy coś. Ja po prostu, mi w każdej grze, której nie ma 3D elementów, to po prostu Ja się czuję taki niepełny, jak nie ma 3D elementów w grze.
No. No ale dobra, podsumowując, czy w Aeon's End uważasz, że jest grą niepełną, czy jest grą raczej dobrą, albo wybitną, albo bardzo dobrą? No jak uważasz?
Ja twierdzę, że ktokolwiek stworzył tą grę, był bardzo, bardzo inteligentną istotą, bo tu nie ma jakiejś takiej jednej takiej przeciążonej karty, tylko te karty specjalnie ze sobą różnie mają symbiozę ze sobą i sobie specjalnie ze sobą reagują.
Oj tak.
I nie ma takiej jakby jednej przeważającej karty, a jednak jest to dlatego, że jest mega droga.
Tak.
I tu wszystko jest tak generalnie zbalansowane. Jest zbalansowane ataki Nemezis między naszymi atakami i to jest po prostu piękne, że nieważne co mamy na ręce, ataki Nemezis i tak są mniej więcej zbalansowane do tego, co my mamy.
Ja słyszałem wiele razy, że ta gra bywa cholernie frustrująca ze względu na to, że tu się więcej przegrywa niż wygrywa. No ja się z tym zgodzę. Ja na przykład w trybie solo, tak, ja nigdy nie gram solo. To jest jedyna, może nie jedyna, jedna z bodajże dwóch albo trzech gier, w które zagrałem w życiu solo. I ja tego solo jeszcze nigdy nie wygrałem. Nie udało mi się pokonać Nemezis takiego true solo, kiedy gramy jednym magiem i faktycznie atakujemy. I to faktycznie, no może bywać frustrujące, to może być minusem. No ale no dla mnie nie, ja kocham Aeon's Enda całym sercem, ja nie mam się do czego przyczepić. Ja z przyjemnością zobaczę kolejne odsłony Aeonsa zawsze. I to chyba tyle z mojej strony, to będzie moje najlepsze podsumowanie. Marek, co ty myślisz o tym, czy ty chętnie siadasz do Aeonsa i jak chętnie siądziesz do tego Aeonsa?
No, siąść bardzo chętnie, nie mogę się doczekać kolejnej walki.
Mhm, zwłaszcza <laughs> sorry, już chciałem powiedzieć nazwę kolejnej tej. Nie, dobra. Zostawimy to wam. Odkryjcie sobie. Zobaczcie, co to jest. Otwórzcie koperty, bo naprawdę warto. Ale nie od razu. Otwórzcie koperty wtedy, kiedy broszura opowieści was o to poprosi. Ja ze swojej strony gorąco polecam. Od zawsze i na zawsze Aeon's End w moim sercu. Marek, chcesz to jakoś ocenić i podsumować?
No, w sumie to... No chętnie do tego siądę i polecam tą grę bardzo. Z kooperacji, które mamy w domu, to ta jest chyba jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą. Była taka jedna inna, ale to chyba bardziej tamta była faworyzowana ze względu na tematykę.
No.
Więc no.
Dobra, wiem. Wiem, o której mówisz. O Star Warsach w systemie Pandemico. Tak, Wojny Klonów, no.
Ja swojego czasu byłem takim fanem Star Warsów, że tylko wszystko Star Warsy, wszystko Star Warsy, więc mechanicznie to jest o wiele lepsze.
Mhm. To co? Tyle od nas na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się. I do następnego.
Cześć!
Hej!